Siemano ludziska, Śmietnikowy Artysta z tej strony. Jesteśmy w Galerii Skarbów Śmietnikowych dla nowych użytkowników w miejscu, gdzie e, będą e, znajdowały się e, skarby śmietnikowe z kilku ostatnich lat. Trzeba takie miejsce, taką świątynię było dawna, była w planach zrobić. E, Prze- troszeczkę zastopowało to depozyty wielo, wieloworkowe, kilkunasto, e, dzięki czemu dalej e, mieszkanie nie jest jeszcze ogarnięte. <clears throat> No ale co, staram się jak mogę, siedzę do późnych godzin nocnych i to dla Was po prostu i dla siebie, <clears throat> dla historii, to uratowania wszystko robię. W ostatnim odcinku zobaczcie sobie, co wyskoczyło, zegarki w ostatnich torbach, mamy ostatnie torby, polecam poprzednie odcinki, tutaj się ciągnęło cały po prostu depozyt, cały taśma śmietnikowa otworzona została. I co, w ostatnim odcinku było tutaj, zobaczcie sobie zegarki i inne rzeczy, to też było w ostatnim odcinku. Tutaj jakieś aforyzmy Lichtenberg, patrzcie, jakieś aforyzmy Lichtenberg, co to w ogóle jest? Aforyzmy Lichtenberg. Nie wiem, aforyzmy Lichtenberg. Yy, to też, nie wiem, czy to dwa razy? Nie, to, to już widzieliśmy. I to unitry, bo tutaj po prostu to są takie ciekawe, Solidarność też. Tak są ciekawe rzeczy, że tak trzeba je przybliżyć i powoli je po pokazać, że, że tyle to trwa. O! Polkat, zasłużony pracownik, co oni wyrzucają na śmietniki? Wpinki, te wpinki ja po prostu muszę zacząć je, kurczę, zacząć w jedno miejsce zbierać, bo tyle tych jest rozrzuconych w różnych miejscach, ale te niewątpliwie pójdą do Muzeum Polkatu, bo najlepsze w tym wszystkim jest to, że mo- można zrobić to nasze Muzeum Polkatu, które właśnie, o patrzcie, ile tego jest, po dwa, po trzy, nagle wyskakują bryloczki, seriami wyskakują, kilkukrotnie, także spoko, to weźmiemy do muzeum, damy. To jest, to jest Polkatu, czy nie, jak widzicie? Nie, to nie jest Polkatu, to jest Polkatu, damy do muzeum. O! Tu jest małe muzeum już Polkatu, różne, różne otwieracze, prawda, o, wpinki będą, patrzcie, całe muzeum, dziesięciolecie działalności, będą różne rzeczy, urządzenia z Polkatu, całe, całe, cała, cała taka gablotka Polkatu będzie w Galerii Skarbów Śmietnikowych. No a co tutaj dalej? To, to też było te w poprzednim odcinku. No i co? Medale też. No właśnie, zobaczcie, zobaczcie poprzedni odcinek, bo były nawet medale. Co to jest? Bombka taka ciężka, miedziana, mieczka, nie wiem, nie wiem jak myślicie. Ale dajemy tu klucze do kluczyków. Klucze do kluczyków i otwieracze do otwieraczy.
Także to, to, to mi się wydaje, że gdzieś pomyślimy, pomyślimy, na razie to odłożę. A tu zobaczcie taki kurczę grzebień, e, prawdopodobnie z P R L-u. Fajny, fajny. Taki otwieracz. Uratowana Bozia. Taka, także Bozia gdzieś tu widziałem, już jedna była. To trzeba rozkładać jak leci, prawda? Nie patrzeć, Bozia tutaj nie będzie. Te otwieracze też niech pójdą. Kluczyk do kluczyku, prawda? Gdzie są te kluczyki? Tutaj. Pobudujecie ze mną też tą galerię. Tutaj otwieracze do otwieraczy gdzieś też miały być. E, to potem się... Tu niech będzie na razie. Galeria Mix będzie. Galeria Mix. Aj, zobaczmy ostatnie, a to ukryjemy, to zobaczycie w następnym odcinku, komisyjnie otworzymy. Co kryje, patrzcie jakie okucie. Patrzcie jakie to jest okucie w ogóle, jaki to jest portfel. Ja nie wiem, czy on nie jest srebrny nawet, powiem wam. Ja nawet nie wiem, czy on nie jest srebrny. Bo mi wygląda na srebro. Ja tak nic nie chcę mówić. Tu jest zdobiony, nie wiem, czy nie ma... Trzeba poszukać gdzieś próby, czy co? Nie wiem, ale śliczny. Zobaczycie, to zobaczymy w następnym odcinku komisyjnie. A tu już zobaczcie. Bransoletka, ty, jest na niej jakiś napis. Ty, próba nie. Schimen... Schumann chyba. Schumann? Schumann chyba. Schumann i, i... Patrzcie, zbicie. Ja, co to jest bite? Jak, jakieś bicie jest. Także stara bransoleta. Dalej. Taka ta. Ma bicie czy nie ma? Na razie nie widzę, nie ma. Ale fajna taka w jakichś kamieniach. A, a ta ostatnia. Mhm. Nie ma, kurczę. Bicie, bicie, szukam. Ale jest poczarniałe tak srebro. Pa! Jest próba normalnie, podwójna. Podwójne bicie ma normalnie. O kurczę, ale fajny, ty. To jest srebrny, srebrna bransoleta. Co oni wyrzucają na śmietniki? Srebrne bransolety. Masakra. Jeszcze zobaczymy, co to kryje. Ja wam powiem w następnym odcinku. Nie wiem, jakby może...